Zakwieceni przedstawiają Ten guślarz autorstwa WOparachGroteski. Czyta Julia Kerr. Prolog. Ludzie na przystanku zaczęli krzyczeć. Zapanowało zamieszanie. Aleksy widział, jak mężczyzna zeskakuje na tory i biegnie mostem na drugą stronę Wisły. Wyciągnął pistolet, lecz po chwili wahania schował go z powrotem. Sapnął, czując przez moment jego ciężar w dłoni. Było to brzemię współmierne do winy, jaką poczuł, gdy pierwszy raz pociągnął za spust, kiedy zabił ją. Ruszył za nim, uchylając się za każdym razem, gdy tamten strzelał na oślep. Strzały odbijały się echem od potężnej, stalowej konstrukcji mostu. Strzał. Aleksy zeskoczył na tory i odbił w bok, szukając schronienia w ciemnościach. Światła Warszawy, rozświetlające granatowe niebo, rzucały bladą poświatę na pogrążone w mroku tory tramwajowe. Ledwo słyszalne krzyki przechodniów nadal docierały do jego uszu. Strzał. Słyszał morze samochodów sunące nad nimi. Strzał. Kula drasnęła jego ramię, przecinając materiał i skórę. Nie czuł bólu, tylko ostre pieczenie. Strzał. Szybko wyciągnął pistolet, wymierzył i odpowiedział ogniem. Mężczyzna zrobił zręczny unik. Odgłosy serii wystrzałów przecięły dźwięki nocnego życia Warszawy. Zdychniesz, Aleksy, przysięgam ci, gnoju, że cię zabiję, choćbym miał przypłacić to życiem. Dawaj! Odkrzyknął Aleksy, ukrywając się za stalowym filarem mostu. Adrenalina wypełniała każdy skrawek jego ciała, był tak blisko, by to wreszcie zakończyć. Nic nie mogło go teraz zatrzymać, nawet widmo własnego końca. Tramwaj za jego plecami zadzwonił wściekle, gdy obaj wyskoczyli na tory. Zdołali umknąć przed rozpędzoną maszyną. Mężczyzna odskoczył gwałtownie od barierek, gdy Aleksy oddał w jego stronę strzał. Zabiłeś ją z zimną krwią! Wrzasnął mężczyzna i wypalił ponownie. Głuche uderzenie kul o metal rozbrzmiało wśród dźwięków setki silników samochodowych nad nimi. Mężczyzna uniósł głowę, nieświadomy zbliżającego się tramwaju. Rozległ się sygnał ostrzegawczy i obaj uskoczyli z drogi. Aleksy utrzymał się na nogach i rzucił w jego stronę. Oba pistolety upadły z brzdękiem na ziemię, gdy się zwarli. Aleksy po raz pierwszy od lat spojrzał mu prosto w twarz. Zmężniał, wydoroślał, a jego oczy, niegdyś skrzące się ciekawością świata, teraz zasnuła mgła nienawiści. Mężczyzna wymierzył mu mocnego kopniaka w żebra, a potem kolejnego. Fala ostrego bólu sprawiła, że na moment stracił ostrość widzenia. Rozdział pierwszy. Obecnie. Lidka! Rzucił zniecierpliwiony, zadzierając głowę, by dostrzec niebieskie tabliczki z białymi numerami kamienic. Ciepłe promienie letniego słońca rozświetlały błękitne niebo. Jasne smugi umykały z pomiędzy nielicznych chmur, wślizgiwały się w wąskie uliczki i wspinały po ścianach budynków. Pukały do okien niczym lekki wiatr, by wedrzeć się do środka i wygonić z domów panujący zaduch.
Cześć Aleksy, dawno się nie słyszeliśmy, jak się miewasz? Zaszczebiotała do słuchawki. Stłumił sapnięcie irytacji i przyciskając telefon do ucha ramieniem, wyszarpnął z kieszeni spodni kartkę z adresem. Pomięta notatka niemal rozpadała mu się w rękach, ale litery pozostawały czytelne. Nie pomylił się, to oznakowanie było mylące. Zwykle numery parzyste znajdowały się po jednej stronie ulicy, a nieparzyste po przeciwnej. W tym miasteczku najwyraźniej rządziły inne zasady. Na ścianie budynku nieopodal wisiała tabliczka z następującymi kolejno po sobie trzema numerami, podczas gdy nad sklepem naprzeciwko umieszczono oznaczenie zupełnie niepasujące do pozostałych. Chcesz coś? Jestem zajęty, odburknął po chwili. Przełożył telefon do drugiej ręki, rozejrzał się po wąskiej uliczce i wyszedł na środek pasa. Wygiął się mocno do tyłu i jeszcze raz przyjrzał się fasadom kamienic. Część z nich została odrestaurowana, ale pod balkonami większości budynków rozciągnięto siatki, na które spadał pokruszony tynk. Przechodziłem już tędy, pomyślał z rozdrażnieniem. Tacy bad boye mają wzięcie, wiesz? Zaśmiała się. Słyszał, jak szybko wertuje jakieś dokumenty, a po chwili zatrzaskuje książkę z hukiem. Plastikowe kółka biurowego krzesła skrzypnęły na podłodze, gdy wstała, by odłożyć coś na półkę. Lidka, naprawdę nie mam czasu, zadzwonię później. Odpowiedział szorstko i ignorując jej protesty, rozłączył się. Spojrzał na ekran telefonu, w którego odbiciu dojrzał tabliczkę z nazwą ulicy, zsuniętą na reklamę lokalnego sklepu. Wreszcie znalazł potwierdzenie, że był we właściwym miejscu. Ulica Nowopolna 20. Wepchnął telefon do sportowej torby podróżnej, ignorując natarczywe wibracje, i raźnym krokiem przeszedł przez bramę o kolistym zwieńczeniu. Tak jak się spodziewał, skąpane w chłodnym cieniu przejście skrywało drzwi prowadzące na klatkę schodową. Choć budynek z czasów powojennych miał już okres świetności za sobą, zdobienia na ścianach wciąż były widoczne, a balustrada przy schodach zachwycała kwiatowymi ornamentami. Tak, w murach tej kamienicy jeszcze wiele się wydarzy, zanim bezlitosny czas cegła po cegle przemieni te ściany w gruz. Zadarł głowę, omiatając wzrokiem żyrandol w kształcie tulipana z przydymionego szkła, zawieszony wysoko na suficie. Uśmiechnął się do siebie mimowolnie. Lubił takie miejsca, miały własną historię i duszę. Przybrudzone ściany widziały niejedno, słyszały zbyt wiele i były świadkami wydarzeń, które nigdy nie powinny mieć miejsca. Wciąż rozbrzmiewał w nich wielopokoleniowy śmiech dzieci oraz radosne rozmowy zakochanych. Aleksy ocknął się z letargu i skierował wzrok na pnące się ku górze schody. Chwycił balustradę i rozpoczął wspinaczkę na czwarte piętro. Mordercze treningi, którym poddawał ciało przez prawie pół życia, dały mu nie tylko twarde mięśnie, ale też doskonałą kondycję, mimo że przez ostatnie 2 lata nie trenował tak regularnie jak wcześniej.
Włóczykij, obieżyświat, podróżnik. Tak o nim mówili i sam również lubił tak o sobie myśleć. Nieustanne poszukiwanie zleceń, przygoda i ciągła ucieczka przed samym sobą, choć do tego ostatniego wolał się nie przyznawać. Dotarł na ostatnie piętro i bez wahania nacisnął okrągły, stary dzwonek przy dwuskrzydłowych drzwiach. Usłyszał odgłos kroków. Po dłuższej chwili zamek szczęknął, ukazując drobną kobietę ze schludnie upiętymi, siwymi włosami. Spojrzała na niego ze zmarszczonymi brwiami, nieliczne bruzdy na jej twarzy pogłębiły się, tworząc piękną mapę wydarzeń i doświadczeń zebranych przez dekady. Dzień dobry. Zaczął, zaciskając dłonie na pasku torby przewieszonej przez pierś. Nazywam się Aleksander Karczewski. Zamawiała pani moje usługi. Guślarz? Wyszeptała, przyglądając mu się badawczo. Aleksy skinął głową. Kobieta natychmiast się cofnęła, wpuszczając go do środka. Prześlizgnął się obok niej i po kilku krokach znalazł się w wąskim korytarzu obłożonym ciemną boazerią. Mieszkanie było ciasne, ale zarazem przytulne. Duże zdjęcia zdobiące ściany oraz ręcznie robiona serweta na niewielkim regale nadawały mu osobistego charakteru i sprawiały wrażenie gościnności. Aleksy oderwał wzrok od fotografii przedstawiającej dwójkę ludzi w średnim wieku i rozejrzał się dookoła. Był tu. Staruszka się nie myliła. Aleksy wyraźnie czuł jego obecność, choć nigdzie nie było go widać. Wychylił się, żeby zajrzeć do kuchni, ale tam również nikogo nie dostrzegł. Pod oknem stał stół z dwoma pustymi krzesłami, które w obecnej chwili wydawały mu się symbolem samotności. Musieli tu przesiadywać godzinami, pomyślał. Dziękuję, że zjawił się pan tak szybko. Bożena Tarkowska. Przedstawiła się, wyciągając dłoń. Uścisnął ją krótko, a gdy zaprosiła go dalej, ruszył we wskazanym kierunku. Nie poszli jednak do kuchni, ale skręcili w prawo, gdzie znajdował się zaskakująco przestronny salon. I tutaj go zobaczył. Pan Eugeniusz Tarkowski stał w kącie pokoju, mierząc go nieufnym spojrzeniem. Aleksy patrzył na niego w ten sam sposób, jak na wszystkie inne dziady, jak na obraz przepuszczony przez filtry w programie graficznym. Nigdy nie należało lekceważyć ducha, nawet jeśli jego żona sprawiała wrażenie przemiłej i łagodnej kobiety. Obaj nie spuszczali z siebie wzroku, gdy Aleksy i pani Bożena usiedli na kanapie przy owalnym stoliku kawowym. Czy widzi pan Eugeniusza? Zapytała z nadzieją. To nieodłączne pytanie przy każdym zleceniu. Gdyby miał checklistę, mógłby ten punkt odhaczać w ciemno przed spotkaniem. Pani Bożeno, zaczął łagodnie, starając się jednocześnie patrzeć na nią i mieć ducha w polu widzenia. Nie wiedział jeszcze, jakie zamiary ma zjawa i jak na niego zareaguje. Dopiero kilka dni temu pozbył się olbrzymiego sińca na policzku po spotkaniu z dziadem z Mazur. Nie chciał zrobić kolejnego, a przynajmniej nie w najbliższym czasie.
Czy może mi pani opowiedzieć, co się ostatnio działo? Dlaczego zdecydowała się pani poszukać guślarza? Proszę wybaczyć, odpowiedziała szybko, zrywając się z siedziska. Przygotuję ciasto i herbatę. Przebył pan taki kawał drogi. Może potem zrobię obiad? Chłopak wielki jak dąb, ale taki chudy. Aleksy zignorował nietrafiony komentarz i gdy kobieta krzątała się po kuchni, zdjął sportową torbę z ramienia. Postawił ją obok siebie na podłodze, poprawiając się nieznacznie w fotelu. Duch nie drgnął, ale nadal świdrował go zamglonymi oczami, nawet gdy pani Bożena weszła z tacą do salonu. Postawiła na blacie słodkości i kawę, a obok umieściła cukiernicę oraz malutki dzbanuszek do mleka z ceramiki bolesławieckiej. Naprawdę się cieszę, że pan tu dotarł, powiedziała i usiadła na tym samym miejscu, co wcześniej. Objęła filiżankę z kawą dłońmi i nie spuszczając z niego wzroku, uśmiechała się łagodnie. Aleksy zauważył, że matczynym spojrzeniem omiotła jego znoszony sweter i spłowiałe spodnie. Tak się martwię o Eugeniusza. Aleksy rozluźnił się, słysząc jej słowa. Miłość ze strony żyjących zazwyczaj zwiastowała spokojniejszą robotę, taką bez latających przedmiotów i wrzeszczącego w szale ducha. Co konkretnie panią martwi? Proszę pana, mój mąż zmarł miesiąc temu. To był cudowny człowiek. Może trochę mrukliwy, małomówny, ale serce miał ze złota. Odszedł nagle we śnie. Mówiła cicho, a głos jej drżał coraz bardziej. Aleksy przesunął się na kanapie i ujął jej dłoń, chcąc dodać otuchy. Chrypnęła cicho i wypuściwszy powietrze ze świstem, podjęła na nowo. Od pogrzebu zaczęły się dziać dziwne rzeczy, zwłaszcza gdy odpoczywam tutaj w salonie. Szklanki spadają z kredensu, więc przestałam je tutaj przynosić. Tylko te, z których piję w danej chwili. Ale wtedy zaczęły wypadać z szafek w kuchni. Na szczęście tylko szklanki, Bogu dzięki, bo te talerze to moja ukochana porcelana, jeszcze po mamie. Tylko szklanki? Tak, tanie szklanki z Ikei od wnuczki, westchnęła. Ostatnio jak przychodzi w odwiedziny, to zamiast czekoladek przynosi mi karton nowych. Myśli pan, że to jakiś znak, że to właśnie szklanki? Przezroczyste szkło, więc może czyste intencje? Nie, pani Bożeno, to po prostu znak, że pani cenna porcelana jest bezpieczna. A, racja, przyznała staruszka, zaciskając palce na jego dłoni. Wie pan, ja też nie jestem już najmłodsza, a dzieci nie wierzą, że Eugeniusz nadal tu jest. Mówią, że to ja upuszczam szklanki i wstyd mi się przyznać, że codziennie jakieś tłukę. A ja się martwię, że umrę nagle tak jak on, a Eugeniusz zostanie tu sam, uwięziony. Aleksy uśmiechnął się łagodnie i pogładził krótko dłoń pani Bożeny. Wyswobodził rękę i powoli podniósł się z kanapy. To właśnie chciał usłyszeć. Ostrożnie zbliżył się do ducha. Naprawdę go pan widzi? Powtórzyła niepewnie, ale Aleksej nie odpowiedział.
Panie Eugeniuszu, słyszał pan? Zapytał cicho. Duch wpatrywał się w niego przez chwilę, a potem spojrzał na swoją żonę. Co pana tu trzyma? Zjawa przez chwilę milczała, po czym podpłynęła ku niczemu nieświadomej pani Bożenie. Eugeniusz ukucnął obok niej, położył pomarszczoną dłoń na podłokietniku i ponownie spojrzał na Aleksego. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś oszustem, młody człowieku? Zapytał oschle. Jego głos brzmiał, jakby dochodził z głębi wąskiego korytarza, gdzie echo odbija się od ścian, albo jakby mówił z dna studni. To pani Bożena mnie wezwała, no i rozmawiam teraz z panem. Pan go widzi, wydusiła pani Bożena, zakrywając usta dłońmi. Aleksy stłumił westchnienie, ale nie odezwał się więcej. Wysyłanie duchów w obecności ich bliskich miało swoje dobre i złe strony. Żyjący przeżywali to głęboko, ale dziady często się wtedy uspokajały. Zazwyczaj. W takich chwilach istniała szansa, że zjawa nie wpadnie we wściekłość, szczególnie jeśli niedawno opuściła ten świat. Aleksy zawsze z tego korzystał, bo odprawianie guseł, gdy w jego stronę lecą noże i ciężkie wazony, było trudne i groziło poważnymi obrażeniami, również emocjonalnymi. Skąd mam wiedzieć, że jej nie oszukasz? Ona w końcu zrozumie, co chcę jej powiedzieć. Gdyby Aleksy próbował go oszukać, pan Eugeniusz mógłby wniknąć w jego ciało, połączyć się z nim na krótką chwilę i zwyczajnie zabić. Na szczęście młode duchy nie posiadały takiej wiedzy. Problem z duchami polegał na tym, że im dłużej egzystowały w świecie żywych, tym większe miały możliwości. Dziady, które błąkały się przez dekady, mogły nawet podpisać testament albo grać z guślarzem w bierki. Tylko gniew, narastający z każdym rokiem w ich bezcielesnej formie, uniemożliwiał cywilizowaną interakcję. Natomiast młode duchy, w najlepszym razie, potrafiły przesuwać drobne przedmioty lub przenikać przez żyjących, wywołując nieprzyjemny chłód i krótkotrwałe zatrzymanie akcji serca. Samotność nie zdążyła jeszcze pochwycić ich w swoje szpony obłędu, więc wciąż zachowywały wiele ludzkich odruchów. Pan Eugeniusz musiał być bardzo zdeterminowany, skoro zaledwie miesiąc po swojej śmierci codziennie rozbijał szklanki. Pani Bożena tego nie zrozumie, a pan nie ma dość siły, by jej to pokazać. Proszę się zastanowić, czy naprawdę uważa pan, że ona może czekać w nieskończoność? Zapytał spokojnie, splatając ręce za plecami. Panie Eugeniuszu, to ona mnie wezwała. Prosi o pomoc. Tak, Gieniu, przyznała głośno kobieta, jakby podejrzewała, że zmarły mąż stoi na dachu kamienicy i może jej nie usłyszeć. Powiedz panu Aleksandrowi, czego potrzebujesz, a ja to spełnię. Odpocznij, kochany. Aleksy uśmiechnął się lekko. Taka miłość była rzadkością, którą zarówno podziwiał, jak i skrycie zazdrościł, choć nigdy nie przyznałby się do tego przed sobą. Nie chciał wracać myślami do uczucia, które odrzucił wiele lat temu, a którego wspomnienia wciąż go prześladowały. Lazurowe oczy nadal nawiedzały go w snach, przypominając, co utracił.
Słyszał pan, prawda? Eugeniusz długo się wahał, badając wzrokiem żonę, choć jej spojrzenie było skierowane gdzieś w pustkę, daleko od niego. Niech pan da sobie i żonie spokój, nalegał łagodnie Aleksy. Podszedł powoli do ducha i ukucnął, pozostając niecały metr od niego. Widząc jednak zacięty wyraz twarzy mężczyzny, westchnął i usiadł ponownie na kanapie. Tak jak żywi, duchy również potrzebowały czasu, by wszystko przemyśleć. Aleksy sięgnął po filiżankę, mierząc pana Eugeniusza wzrokiem. Sączył powoli gorzkie, czarne jak węgiel americano. Nie mógł niczego na nim wymusić. Pan Eugeniusz tego nie wiedział, ale w relacji guślarz-duch to zjawy zawsze miały przewagę. Ludzie, tacy jak Aleksy, mogli służyć wsparciem i działać jako pomost między nimi a bliskimi, lecz nie byli w stanie zmusić ich do czegokolwiek. Poza odejściem w zaświaty, ale nikt nie chciał tego robić na siłę. Nie na tym polegało ich powołanie. Mieli przynosić duszom ukojenie, a nie traktować ich jak niechciane odpadki. Pod łóżkiem. Odezwał się po kilku minutach mężczyzna. Aleksy odłożył talerzyk z ciastkiem na stół i wyprostował się nieznacznie. Odetchnął cicho z ulgą. Najwyraźniej pan Eugeniusz podjął decyzję. Właściwą decyzję. Pod materacem jest kosmetyczka z oszczędnościami, które gromadziłem przez kilkanaście lat. Bożenka o nich nie wie. Pani Bożeno, zaczął Aleksy, wstając z kanapy. Czy mogę wejść do państwa sypialni? Tak, oczywiście. Wydusiła zdumiona, również podnosząc się z fotela. Aleksy pchnął drzwi po drugiej stronie pomieszczenia i pobieżnie rozejrzał się dookoła. Na środku stało modne, prawdopodobnie niedawno kupione łóżko małżeńskie. Teraz Aleksy zrozumiał obawy Eugeniusza. Pani Bożena z pewnością nie zdecydowałaby się na nowe aż do swojej śmierci. Pod łóżkiem, powtórzył Eugeniusz, mijając panią Bożenę, stojącą w drzwiach. Aleksy podszedł, uklęknął przy meblu i pochylił się, zaglądając pod spód. Bardziej na środku. Bez słowa utyskiwania Aleksy położył się płasko na plecach i powoli wciągnął pod materac. Miał nadzieję, że zaufanie duchowi nie okaże się pochopną decyzją i pan Eugeniusz nie spróbuje go teraz zabić. Duża kosmetyczka tkwiła przyklejona taśmą klejącą do belki pośrodku stelaża. Aleksy przez chwilę szarpał się z mocowaniem, zastanawiając się, jak starszy człowiek wczołgiwał się tutaj co jakiś czas, by dokładać swoje oszczędności. W końcu udało mu się uwolnić saszetkę, faktycznie wypełnioną po brzegi pieniędzmi. Nie musiał jej otwierać, by poczuć pod palcami ciasno upchnięte banknoty. Położył ją na piersi i wyślizgnął się spod łóżka. Pani Bożeno, proszę z tym iść prosto do banku. Westchnął, siadając na podłodze. Wyciągnął w jej stronę znalezisko, które ona odruchowo pochwyciła. Skąd pan? Pan Eugeniusz mi powiedział. Wyjaśnił krótko i gestem zachęcił ją, by rozsunęła zamek. Kobieta rozpięła suwak i zaskoczona pisnęła cicho, siadając na pobliskim krześle. Ze wzrokiem utkwionym w pieniądzach przycisnęła drobną, bladą dłoń do piersi.
A może mógłby pan odprowadzić ją do banku? Zapytał pan Eugeniusz, wciąż wpatrując się w Aleksego. Ten zmeł w ustach przekleństwo, ale w końcu skinął głową. Powinien zrobić wszystko, by uspokoić Eugeniusza, inaczej odprawienie go z tego świata stałoby się bardzo trudne. Starszy pan mógłby w ogóle odmówić, twierdząc, że musi czuwać nad żoną, dopóki ta trzyma gotówkę w domu. Pan Eugeniusz poprosił, żebym poszedł z panią do banku. Ale jak to? Teraz? Kiedy on... Nic z tego nie rozumiem. Jęknęła, trzymając na kolanach skarb męża. Powiedział, że zbierał te pieniądze od kilkunastu lat i obawiał się, że nigdy ich pani nie znajdzie, dlatego tutaj został. Odpowiedział Aleksy, podnosząc się z podłogi. Chodźmy. Niech odejdzie, wiedząc, że wszystko, co miał do zakończenia, zostało zrobione. Tak, oczywiście. Wydusiła i bez zastanowienia wzięła go pod ramię. Aleksy otrzepał wolną ręką spodnie i sweter, po czym skinął panu Eugeniuszowi. Duch nie zareagował, ale też nie zdradzał oznak zdenerwowania. Dla guślarza był to najbardziej pożądany scenariusz. Spokojny, troskliwy członek rodziny martwiący się o duszę zmarłego i wyciszony duch, który znał powód swojego wałęsania się po ziemi, rozumiał go i potrafił wyrazić słowami. Odprawianie takich dziadów zwykle stanowiło przyjemne, bezproblemowe i, niestety, bardzo rzadkie zakończenie zlecenia, a listę zawodowych doświadczeń miał naprawdę długą. Aleksy, schodząc po schodach z panią Bożeną, wyciągnął telefon i zamówił taksówkę przez aplikację. Kątem oka obserwował kobietę, jej twarz była pełna sprzeczności. Strach i szok mieszały się z ulgą. Ulgą, że to wszystko prawda, a nie efekt szaleństwa. Pani Bożeno, odezwał się łagodnym głosem, otwierając przed nią drzwi samochodu. Posłała mu nerwowy uśmiech i zajęła miejsce na tylnym siedzeniu. Aleksy obszedł auto i wsiadł z drugiej strony. Poprosimy do banku. Do którego? Rzucił znużonym tonem taksówkarz, uruchamiając licznik. Na rogu Myśli i Staropolskiej, odpowiedziała mechanicznie pani Bożena. Oboje, odwróceni do siebie plecami, pogrążyli się we własnych myślach. Aleksego czekało jeszcze odprawienie guseł, a to zawsze pochłaniało sporo energii. Przyglądał się przemykającym za oknem niskim kamienicom i wielobranżowym sklepom, bezwiednie snując wizję, jak odesłać pana Eugeniusza w zaświaty. Spotkanie przebiegło gładko, więc miał nadzieję, że również sam rytuał nie sprawi problemów. Taksówka zatrzymała się przed oszklonym budynkiem z obrotowymi drzwiami. Zapłaciwszy za kurs, wysiedli z samochodu i weszli do środka. Proszę się nie spieszyć, zaczekam na panią, powiedział Aleksy, wskazując na rząd plastikowych krzeseł pod oknem. Skinęła głową i przyciskając lnianą torbę do piersi, podeszła do okienka dla interesantów. Aleksy odprowadził ją wzrokiem, po czym zajął jedno z wielu wolnych miejsc. Rozejrzał się, a gdy upewnił się, że nikt go nie obserwuje, zrobił jej zdjęcie. Następnie rozsiadł się wygodnie, wyciągając przed siebie długie nogi. Odblokował ekran telefonu i otworzył listę nieodebranych połączeń.
Konrad Wilczyński, jedno nieodebrane połączenie. Lilia Mazur, 13 nieodebranych połączeń. Aleksy szybko wystukał wiadomość do Konrada. Aleksy, nie mogę rozmawiać, wszystko ok? Nie minęła nawet chwila, gdy jego telefon zawibrował. Konrad. Jestem w drodze do akademii, a ty? Jesteś w ogóle gdzieś w pobliżu? Aleksy. Nie i nie. O co chodzi? Konrad. No fucking idea. Daj znać, kiedy będziesz wiedział, czego chce Godlewski. XOXO. Aleksy zmarszczył brwi i już rozważał oddzwonienie do Lidki, gdy podeszła do niego pani Bożena. Kosmetyczkę pana Eugeniusza schowała do torebki i otuliła ją szczelniej płaszczem, patrząc na niego zagubionym wzrokiem. Co teraz, panie Aleksandrze? Wyszeptała, jakby w jej pytaniu kryła się jakaś wiedza tajemna. Aleksy podniósł się z krzesła i po raz kolejny podał jej ramię. Wracajmy do domu, pani Bożeno. Pana Eugeniusza zastali tam, gdzie Aleksy zobaczył go po raz pierwszy. Wciśnięty w kąt salonu mierzył ich wzrokiem, jakby próbował coś z nich wyczytać. Był jeszcze młodą zjawą, co sprawiało, że emocje łatwo malowały się na jego twarzy. Ślady wyczekiwania, troskę, nieufność. Aleksy niespiesznym krokiem przeszedł przez salon i pokazał duchowi telefon ze zdjęciem pani Bożeny w banku. Pani Bożena wpłaciła pieniądze na konto, panie Eugeniuszu. To prawda, zapewniła gorąco kobieta. Stanęła ramię w ramię z Aleksym, patrząc z szerokim uśmiechem na przestrzeń przed sobą i próbując na siłę cokolwiek dostrzec. Może pan już odpocząć, panie Eugeniuszu. Kontynuował łagodnie Aleksy, chowając telefon do kieszeni. Spojrzał na ducha wyczekująco i powoli wyciągnął ku niemu dłoń. Ten jednak pozostał w bezruchu. To może być jedyna szansa, żeby zaznać spokoju. Pani Bożena wezwała mnie, bym panu ulżył. Martwi się, że zostanie pan tutaj na zawsze. Zrobiła to z myślą o panu. Duch patrzył na niego przez dłuższą chwilę, po czym przeniósł wzrok na żonę. Przekaż jej proszę, że ją kocham i żeby korzystała z życia pełną piersią. Pani Bożeno, pan Eugeniusz prosi, żeby przekazać, że panią kocha i żeby pani korzystała z życia. Powtórzył cicho Aleksy, patrząc, jak po policzkach kobiety spływają łzy. Ja też cię kocham, Gieniu. Odpocznij, poczekaj na mnie tam, po drugiej stronie. Duch uśmiechnął się słabo i wyciągnął rękę w stronę Aleksego. Ten ujął ją mocno obiema dłońmi, nieprzyjemny chłód natychmiast zaczął przenikać jego ciało centymetr po centymetrze. Znał ten stan aż za dobrze, to też zignorował lód rozrastający się w piersi. Wzywam cię, duchu, abyś zaznał odpoczynku. Odejdź. Aleksy nie odrywał wzroku od starca, który wciąż wpatrywał się w zapłakaną żonę. Odejdź, Eugeniuszu. Duch zamigotał. Przez ułamek sekundy, gdy niemal przybrał materialną formę, pani Bożena go zobaczyła. W tym samym momencie Aleksego przeszyła fala dreszczy, zimnych jak lodowe igły. Rozchodziły się od dłoni aż po czubki palców u stóp i koniuszki uszu. Po chwili jego ręka zawisła w próżni. Pan Eugeniusz zniknął.
Aleksy wypuścił powietrze ze świstem i opadł na pobliskie krzesło, trzęsąc się z zimna. To odejście było spokojne, zgodne z wolą zarówno zmarłego, jak i żyjącej osoby. Wiedział, że to przerażające uczucie skucia lodem zniknie za kilkanaście minut. Musiał to po prostu przeczekać, tak jak zawsze. Panie Aleksandrze, ma pan sine usta! Wydusiła z trwogą pani Bożena. Drgnęła, po czym chwyciła koc leżący równo złożony na kanapie i zarzuciła mu go na ramiona. Aleksy otulił się nim szczelnie, starając się za wszelką cenę opanować szczękanie zębami. Pani Bożena dała mu jeszcze jego skórzaną kurtkę, a następnie szybko wyszła z salonu. Słyszał, jak krząta się po kuchni. Gdy wróciła, bez protestów przyjął kubek parującej herbaty, a po chwili również kokilkę zupy. Wypił i zjadł w ciszy, przejmujące zimno powoli ustępowało. Po godzinie oraz dodatkowej porcji zupy wreszcie poczuł się na siłach, by ruszyć w dalszą drogę. Nie wiem, jak mam panu dziękować, powiedziała ze wzruszeniem, wręczając mu plik banknotów. Aleksy zmarszczył brwi, spoglądając na pieniądze, ale zanim zdążył odpowiedzieć, pani Bożena nakryła jego dłonie swoimi i pokręciła głową z delikatnym uśmiechem. Wiem, że umawialiśmy się na 1000 złotych, ale proszę przyjąć ten mały dodatek. Dał pan spokój mnie i mojemu mężowi, to przynajmniej tyle mogę dla pana zrobić. Szerokiej drogi i niech się panu powodzi. Dziękuję, pani Bożeno. Dużo zdrowia. Pożegnał się i powoli zszedł na parter, tym razem mocno trzymając się barierki. Mimo że miał na sobie skórzaną kurtkę, wciąż dygotał z zimna. Czuł się wyczerpany i najchętniej przespałby całą dobę. Westchnął z irytacją, gdy telefon znów zawibrował w jego kieszeni. Wyszarpał go stamtąd i odebrał połączenie. Nie rozłączaj się! Wykrzyknęła z ulgą Lidka. Miałem robotę. Mówiłem, że oddzwonię. Właśnie dlatego, że miałeś zlecenie, martwiłam się, że nie dasz rady dzisiaj oddzwonić. Powiedziała już spokojniej. Aleksy minął kobietę z wózkiem dziecięcym i wszedł w kolejną bramę, opierając się plecami o ścianę. Odchylił głowę, przymykając oczy. Dyrektor Godlewski wzywa cię do akademii, powiedziała po chwili Lidka. Po co? Tylko mnie nie zbywaj, nie jestem w nastroju. Mruknął, pocierając palcami nasadę nosa. Poczuł ukłucie bólu w skroniach i miał nadzieję, że to nie zapowiedź migreny, która pojawiała się u niego czasami po odesłaniu ducha. Rektor Godlewski dał mi listę guślarzy i wiedźm, których kazał sprowadzić do akademii. Odparła z lekką urazą. Zignorował to. Lidka pracowała w dziekanacie akademii od 3 lat i często wpadała w skrajne nastroje. Łatwo było ją rozdrażnić. Macie się stawić w akademii najpóźniej jutro wieczorem. Nie ma mowy. Burknął, otwierając oczy i odepchnął się od ściany. Ciężkim krokiem ruszył w stronę stacji kolejowej.
Jestem po pracy, na samym południu Polski, pośrodku niczego. Nie zdążę dojechać do akademii na jutro. A tak w ogóle masz dziesiątki aktywnych guślarzy. Wybierz kogoś innego. Mam kilka zleceń w kolejce. Rektor wskazał konkretnie na ciebie. Przypomniała mu łagodnie Lidka. Słyszał, jak odsuwa słuchawkę od ucha i informuje któregoś ze studentów, gdzie odbywają się ćwiczenia z profesorem Jodłowskim. Po chwili kontynuowała. Są ofiary. Dużo ofiar. Konrad do was jedzie, tak? On się zajmuje takimi rzeczami, więc... Aleksy. Przerwała mu, w jej głosie zaczęły pobrzmiewać delikatne nuty irytacji. Masz stawić się w akademii do jutra wieczorem, a jeśli masz problem ze mną, przekaż rektorowi, że czekasz na jego telefon. Na pewno będzie zachwycony, mogąc wreszcie zamienić z tobą kilka słów. Będę jutro w akademii. Wycedził, po czym rozłączył się bez pożegnania. Nie mógł uwierzyć, że znowu go tam ściągają. Zakończył edukację, zdał egzamin i obronił tezę. Gdy pakował swoje rzeczy i wsiadał do autobusu w Kampinosie, poprzysiągł sobie, że jego noga więcej tam nie postanie. Mógł zgodzić się na telefony i wideorozmowy, ale nie zamierzał wracać w mury akademii. A teraz rektor Godlewski zmuszał go do powrotu, a wszyscy wiedzieli, co groziło za przeciwstawienie mu się. Ostracyzm z kręgu wiedźm i guślarzy, innymi słowy, śmierć. Prędzej czy później Aleksy potrzebowałby pomocy albo antidotum, więc gdyby wykluczono go z kręgu, musiałby radzić sobie na własną rękę. W jego fachu było to bardzo ryzykowne. Wydawało mu się, że jest w stanie poradzić sobie sam, jak robił to przez ostatnie lata, ale nie miał jeszcze wystarczającej pewności siebie i wiary w swoje umiejętności, by zignorować wezwanie. Myślał, że akademia to już przeszłość. Czas pokazał, jak bardzo się mylił.